Panie Waldemarze, przed nami kolejny tłusty czwartek. Jak przygotowania?
No, już jesteśmy gotowi. Teraz mam nadzieję, że większość załogi, która będzie pracowała, śpi. Zaczynamy produkcję godzina 22, tutaj się umawiamy, czyli pierwsze pączki wyjdą około pierwszej, drugiej w nocy.
I jak przygotowania właśnie do tworzenia tych pączków? Jak wygląda ta procedura?
Co roku tak samo. Trzeba urządzenia, które cały rok stoją schowane, wynieść na produkcję, poukładać, poustawiać. Tak zwane ciągi produkcyjne. Z jednej patelni robi się nagle 6. Już mamy to wszystko zorganizowane. No, czekam na zmierzch, żeby zacząć smażyć.
I jakie to będą pączki?
Niestety tłusty czwartek nie robimy całej gamy naszych produktów, tak, tych pączków. Skupiamy się na podstawowych. Będzie to adwokat na pewno, będzie to pączek zwykły, będzie róża, będzie malina.
Jeżeli chodzi o piekarnię i cukiernię Kaliszczak, to jest taka cukiernia z duszą, z wielką tradycją.
Jestem drugim pokoleniem, czyli synem tych, którzy zaczynali, moich rodziców. No i tak, no staramy się przede wszystkim trzymać jakość. To jest priorytet, najważniejsza rzecz. Jeżeli mamy jakość, no to klienci chcą nas odwiedzać. Staramy się nie iść na ilość, ale najważniejsze jest, żeby ten pączek no, miał swoją jakość. Jeżeli ma jakość, możemy się rozpędzać z produkcją.
Robicie to z pasją.
Tak. Zostało to przekazane, można powiedzieć, że wypite z mlekiem matki.